To nie był zwyczajny dzień nauki. Stowarzyszenie Kuriera Galicyjskiego zorganizowało konferencję historyczną Stanisław Maczek – od polonisty do dowódcy dywizji pancernej. Młodzieży z polskich szkół ze Lwowa przybliżono postać zasłużonego rodaka.
Ciekawie dzieciom zwiedzać generała Maczka przede wszystkim nie jako generała gdzieś tak jak w podręczniku mówił, gdzieś piszą, tak, a raczej byłoby o wiele lepiej zwiedzać najpierw generała Maczka jako człowieka. Dziś dowiedzieliśmy także podczas nawet szturmów, także nie, on wykorzystywał bardzo, bardzo mądrze swoich ludzi, tak, nie odprawiał tak zwany, jak teraz mówią, mięsne szturmy, mogą mówić tak teraźniejszym językiem. Dlatego naprawdę to jest bardzo ciekawe było.
Po kapitulacji Francji w ramach zobowiązań sojuszniczych Polacy zostali ewakuowani do Anglii. Uczestnicy poznawali losy generała Maczka dzięki dokumentalnym nagraniom oraz prezentacji multimedialnej. Stanisław Maczek urodził się trzydziestego pierwszego marca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego drugiego roku w Szczercu. Studiował filozofię i polonistykę we Lwowie. Chciał zostać polonistą, jednak wybuch pierwszej wojny światowej pokrzyżował te plany. Wstąpił do wojska i walczył jako żołnierz jednostki szturmującej. Później został dowódcą dywizji pancernej, która odnosiła zwycięstwa na zachodnim froncie. Po zakończeniu drugiej wojny światowej został już na emigracji. Zmarł jedenastego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku w Edynburgu w wieku stu dwóch lat.
Tak naprawdę bardzo mi się spodobał ten projekt, ten o Stanisławu Maczku. Dali nam takie naklejki, takie sticker paki. Było bardzo ciekawe to słuchać i oczywiście ten filmik na końcu też się bardzo spodobał.
I naprawdę mnie zdziwiło to, że znany jest nawet za granicą, nawet, że tak szanowany jest przez Holendrów. To naprawdę było dla mnie ciekawe. Bardzo mi się naprawdę spodobało i jestem naprawdę wdzięczna Kurierowi Galicyjskiemu, że są w stanie organizować dla nas takie spotkania, ponieważ uważam, że naprawdę bardzo ważnym jest właśnie uczenie młodzieży o ludziach, którzy pochodzą z naszych miast, ale są naprawdę wybitni i przeznaczyli się do niepodległości naszego państwa.
Wybraliśmy postać Maczka, generała Maczka, bo jego historia, jego życie jest bardzo podobne do żyć wielu aktualnie żyjących młodych ludzi. Ludzi, którzy musieli wnet zmienić swoje całe dotychczasowe życie, porzucić swoje studia, swoją pracę i zacząć bronić ojczyzny. Pójść po prostu, mówiąc kolokwialnie, na wojnę, niezależnie od tego, do jakich zawodów się uczyli, do jakich i jakie zawody wykonywali.
Wybraliśmy osobę Stanisława Maczka, ponieważ jest mało znany i zasługuje na większe rozeznanie, szczególnie na swej ojczyźnie małej. A też jego historia i doświadczenie jego życia są bardzo podobne do doświadczeń i życia wielu młodych ludzi, którzy teraz Walczą, broniąc Ukrainy, bo też zmieniają życie, jak zmienił Maczek. I to pokazuje pewną ciągłość historii i też pokazuje, jak człowiek może sprostać wyzwaniom czasu i doświadczeniom, które na niego raptem się nawalają przez wojnę. Konferencja historyczna Stanisław Maczek od polonisty do dowódcy dywizji pancernej została sfinansowana ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów Rzeczypospolitej Polskiej w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą dwa tysiące dwudziesty trzeci przy wsparciu Fundacji Wolność i Demokracja.